Witajcie w Orientarium, nowoczesnym kompleksie, w którym zobaczycie zwierzęta i roślinność Azji Południowo-Wschodniej. Zapraszam do środka.
Jesteśmy w jednej z największych słoniarni w Europie. W naszym zoo będziecie mogli zobaczyć słonie azjatyckie. Za moimi plecami jest, myślę, że jedna z najbardziej spektakularnych części tej całej ekspozycji, czyli ekspozycja wewnętrzna, gdzie będziecie mogli zobaczyć, jak słonie się kąpią. Bonusem jest to, że będziecie mogli zobaczyć, jak słonie się kąpią pod wodą, ponieważ nasz basen jest wyposażony w wielką szybę.
Ta część jest zaaranżowana na starożytne świątynie pogrążone w gęstej roślinności. Zamieszkana jest przez rodzinę makaków wanderu oraz bawoły anoa, wyderki orientalne, jeżozwierze palawańskie i kury bankiwa. W strefie oceanicznej możemy zobaczyć 7 zbiorników z rybami z oceanu okolic Azji Południowo-Wschodniej. Przez największy zbiornik o pojemności 2,5 miliona litrów, w który zamieszkują rekiny, przebiega 23-metrowy tunel, gdzie możemy się poczuć, jakbyśmy przechodzili dosłownie przez środek oceanu. Oprócz tego mamy jeszcze zbiornik rafy koralowej, gdzie można zobaczyć wspaniałą ferię barw dziesiątek gatunków ryb rafowych oraz jeszcze kilka mniejszych zbiorników, gdzie bliżej prezentujemy niezwykłe ryby i bezkręgowce.
Pawilon Wysp Sundajskich Łódzkiego Orientarium w Łódzkim Ogrodzie Zoologicznym. W tym pawilonie mogą Państwo zapoznać się z fauną i florą Azji Południowo-Wschodniej. Są tu takie piękne gatunki jak niedźwiedź malajski, orangutan sumatrzański, gibon żółtolicy i wiele, wiele innych, które Państwo będą mogli tutaj podziwiać. Ogólnie chcemy pokazać cały ekosystem Azji Południowo-Wschodniej. Jest to część na Ziemi, która jest najbardziej bujnym ekosystemem, na przykład wyspa Borneo, Sumatra.
To wszystko zobaczycie w tym nowoczesnym obiekcie. Zapraszamy do Orientarium w Łodzi.